Bywają różne bóle, przemijające i trwałe. Bywa też ból wielokrotny, o zmiennej amplitudzie, oprócz zwyczajnego i metafizycznego. Jest też ból wieczny, trwały i permanentny. Jestem zmęczony tobą, sobą i światem. Nie chcę i nie mogę rozpatrywać twojej propozycji. Ty chcesz porzucić plugawego gnoja, a on się na to niby zgadza, pod warunkiem, że nie wejdziesz w żaden związek, zwłaszcza ze mną. Jeśli, nazwijmy umownie, nie dochowasz takiej wierności, potencjalny partner dostanie kulę w łeb. W tej sytuacji ostrzegasz mnie i rezygnujesz z jakiegokolwiek związku. Pozostaje ci znana dobrze samotność w tłumie. W przeciwnym razie on mnie lub innego twojego partnera zabije. Grozi śmiercią nawet twoich dzieci. Ty mnie odrzucasz, bo widzisz miłość zrodzoną w swoim sercu i dobrze mi życzysz. Poświęcasz się więc, zgadzając się na dzielenie łoża i życia z pospolitym skurwysynkiem i cwaniaczkiem. Ty w zamian za swoją ofiarę ze zmarnowanego życia z mojego powodu oczekujesz ode mnie filaru przetrwania. Daje ci go tylko moja miłość, wieczna. Ona pozwoli ci to przetrwać. Ja jednak na taki układ nigdy się nie zgodzę. Wybieram śmierć, bo życie bez ciebie niewiele jest warte. Odpocznę więc na wiecznej wachcie. Tam będę czekał na ciebie.